Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus przybył do miasteczka samarytańskiego zwanego Sychar, w pobliżu pola, które Jakub dał swemu synowi Józefowi. Było tam źródło Jakuba. Jezus zmęczony drogą siedział sobie przy studni. Było to około szóstej godziny. Nadeszła tam kobieta z Samarii, aby zaczerpnąć wody. Jezus rzekł do niej: daj mi pić. Jego uczniowie bowiem udali się przedtem do miasta dla zakupienia żywności. Na to rzekła do niego Samarytanka: jakżeż ty, będąc Żydem, prosisz mnie, Samarytankę, bym ci się dała napić? Żydzi bowiem nie utrzymują stosunków z Samarytanami. Jezus odpowiedział jej na to: o gdybyś znała dar Boży i wiedziała, kim jest ten, kto ci mówi, daj mi się napić. Prosiłabyś go wówczas, a dałby ci wody żywej. Powiedziała do niego kobieta: Panie, nie masz czerpaka, a studnia jest głęboka. Skądże więc weźmiesz wody żywej? Czy ty jesteś większy od ojca naszego Jakuba, który dał nam tę studnię, z której pił on sam, jego synowie i jego bydło? W odpowiedzi na to rzekł do niej Jezus: każdy, kto pije tę wodę, znów będzie pragnął. Kto zaś będzie pił wodę, którą ja mu dam, nie będzie pragnął na wieki, lecz woda, którą ja mu dam, stanie się w nim źródłem wody wytryskującej ku życiu wiecznemu. Rzekła do niego kobieta: daj mi tej wody, abym już nie pragnęła i nie przychodziła tu czerpać. Widzę, że jesteś prorokiem. Ojcowie nasi oddawali cześć Bogu na tej górze, a wy mówicie, że w Jerozolimie jest miejsce, gdzie należy czcić Boga. Odpowiedział jej Jezus: wierz mi, niewiasto, że nadchodzi godzina, kiedy ani na tej górze, ani w Jerozolimie nie będziecie czcili Ojca. Wy czcicie to, czego nie znacie. My czcimy to, co znamy, ponieważ zbawienie bierze początek od Żydów. Nadchodzi jednak godzina, owszem już jest, kiedy to prawdziwi czciciele będą oddawać cześć Ojcu w duchu i prawdzie. I takich to czcicieli chce mieć Ojciec. Bóg jest duchem. Potrzeba więc, by czciciele Jego oddawali Mu cześć w duchu i prawdzie. Rzekła do niego kobieta: wiem, że przyjdzie Mesjasz, zwany Chrystusem, a kiedy On przyjdzie, objawi nam wszystko. Powiedział do niej Jezus: jestem nim ja, który z tobą mówię. Wielu Samarytan z owego miasta zaczęło w niego wierzyć dzięki słowu kobiety świadczącej: powiedział mi wszystko, co uczyniłam. Kiedy więc Samarytanie przybyli do niego, prosili go, aby u nich pozostał. Pozostał tam zatem dwa dni i o wiele więcej ich uwierzyło na jego słowa. Do tej kobiety mówili: wierzymy już nie dzięki twemu opowiadaniu, na własne bowiem uszy usłyszeliśmy i jesteśmy przekonani, że on prawdziwie jest Zbawicielem świata. Moi drodzy, ta kobieta nie miała łatwego życia.
Ewangelista nam mówi, że wybrała się po wodę około szóstej godziny dnia. Szósta godzina to jest samo południe. Samo południe, jak ktoś z Was był w Izraelu, to doskonale wie, jak się zwiedza, kiedy słońce bardzo mocno doskwiera. Wtedy raczej po wodę chodziło się albo wczesnym rankiem, albo późnym wieczorem. Znaczy, jak ona się wybrała do tej studni w samo południe, to miała jeden cel. Nie spotkać tam nikogo. Liczyła na to, że, że wszyscy ci, których mogłaby spotkać, już wodę zabrali. Już będzie mogła spokojnie zrobić swoje i pójść i nie narażać się na spojrzenia innych. Znaczy, możemy się tylko domyślać, jak patrzyli na nią wszyscy pobożni, wszyscy ci, którzy przestrzegali przepisów prawa, kiedy ona, jak słyszeliśmy w Ewangelii, miała za sobą pięć nieudanych związków, a jeszcze żyła w szóstym, dzisiaj powiedzielibyśmy w konkubinacie. Musiała mieć bardzo niskie poczucie własnej wartości. Tak? Znaczy żyła z taką świadomością, że jest potępiona, że jest skreślona, że jest odrzucona, że jest jakoś wykluczona ze wspólnoty. I tym, co niewątpliwie mogło nie tylko ją zszokować, to ta prośba Jezusa: daj mi pić. Daj mi pić. Jezus rozpoczyna z, z nią rozmowę od takiego jasnego przekazu: słuchaj, jesteś w stanie zrobić coś dobrego. Ona jest w stanie zrobić coś dobrego dla Jezusa. Znaczy Jezus jej nie skreśla. Jezus nie wypomina jej tego, że się źle prowadzi. Nie rozpoczyna rozmowy z nią od zrobienia jej rachunku sumienia. Tak? Absolutnie. A stara się z nią jakoś nawiązać kontakt. Stara się pokazać, że bez względu na to, co się w jej życiu dzieje, bez względu na to, co ona sama dzisiaj o sobie myśli, znaczy on widzi w niej dobro i widzi, że ona może coś dobrego zrobić. Jest w stanie uczynić coś, coś dobrego. Jezus chce ją jakby z powrotem włączyć do tej wspólnoty i to, że mu się udaje, to widać po owocach, bo zobaczcie, że dzięki tej kobiecie, która dla wielu była właśnie wykluczona, zła, niegodna, liczni mieszkańcy Samarii uwierzyli w Jezusa i to znowu ewangelista Jan bardzo wyraźnie zapisał, nie? Znaczy, możemy się domyślać, co by było, gdyby Jezus rozpoczął rozmowę z nią od wypominania jej złego stylu życia, tak? Znaczy, co by było, gdyby Jezus powiedział, ze względu na twoją przeszłość nie masz żadnej przyszłości. Że ze względu na twoją przeszłość nie ma sensu z tobą rozmawiać, tak? Znaczy, gdyby Jezus od tego rozpoczął, moglibyśmy się domyślać, że ich drogi by się rozeszły. I ani mieszkańcy Samarii by w niego nie uwierzyli, ani by ona nie mogła powiedzieć, że coś w jej życiu się wydarzyło. Nie? Wiecie, ten tekst po raz kolejny zresztą osobiście mi uświadamia, że W oczach Boga nikt nie jest skreślony. W oczach Boga nie ma ludzi, którzy by byli skreśleni i, i Bóg nie wyznaje takiej zasady ze względu na przeszłość nie masz przyszłości. Nie. To, to jest pierwsza rzecz, niezwykle ważna, żebyśmy nikomu nie odmawiali dostępu do Boga. Że, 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 że trzeba mieć tą nadzieję, że, że człowiek może wzrastać, że człowiek może się zmieniać, że, że człowiek może uczynić coś dobrego i, i to dobro w nim jest. Tylko trzeba mu często dać okazję. Ale z drugiej strony, wiecie, nie wiem jak dla was, ale, ale dla mnie ta Ewangelia jest naprawdę bardzo dobrą nowiną, bo, bo ona mi pokazuje, że bez względu na to, jaką mam za sobą przeszłość, bez względu na to, jakie błędy w życiu popełniłem, a nawet jeżeli dzisiaj znajdujesz się w takiej sytuacji, że unikasz spojrzeń innych ludzi, to zawsze jest szansa, że spotkasz na swojej drodze Jezusa, który ci powie: daj mi pić.